Witam Państwa w kolejnym odcinku Z myślą o polskim rolniku. W dniu dzisiejszym gościmy w województwie warmińsko-mazurskim, w gospodarstwie pana Bogdana Gołębiewskiego w miejscowości Stygajny. Witam panie Bogdanie.
Dzień dobry.
Bardzo bym prosiła, panie Bogdanie, jeśli pan by mógł opowiedzieć coś o swoim gospodarstwie.
Cały areał gospodarstwa jest trzysta dwadzieścia hektarów. W tym pięćdziesiąt procent to jest produkcja rzepaku i zbóż. Pozostałe pięćdziesiąt procent to jest siew kukurydzy i użytki zielone. Kukurydza głównie przeznaczona jest pod kątem, pod kątem, y, kisz-, kiszonki dla, y, zwierząt, konkretnie no, chodzi o bydło, krowy mleczne. Y, I część kukurydzy idzie też również na ziarno. Y, to jest forma później, powiedzmy, to, y, kisimy to w rękawach, czy suszymy, to w zależności od wilgotności danego, danego ziarna.
Kiedy kukurydza mniej więcej była zasiana?
Kukurydza była zasiana, y, między szóstym a dziesiątym maja, w tych dniach, tak dokładnie nie pamiętam, ale to taka, taka data jest zbliżona.
Mhm.
Zastosowany środek po kukurydzy był, e, Mentum w dawce jeden litr na hektar i Danewa w dawce również jeden litr na, na, na hektar. E, kukurydza była w fazie czterech sześciu liści, bo to tak różnie, różnie było, bo mamy glebę, y, taką różnorodną, gdzie i, i lżejsza jest g-, g-, ta, y, ziemia i, i, i cięższa.
A w jakiej fazie była kukurydza?
I w, na tej lżejszej powschodziły, no to miały już fazę sześciu liści, natomiast ta w cięższej glebie miała cztery, cztery, pięć liści miała. Także tutaj w tej fazie żeśmy zastosowaliśmy te środki, które, no nie ukrywam, co będę tu ukrywał i nie pochleb, nie, nie pochlebiam tu Państwu, tylko no zdała, no dość dobrze, dość dobrze się sprawdziły te, te środki, z których naprawdę jesteśmy zadowoleni.
Jesteśmy tutaj dzisiaj w trakcie e, zbioru kukurydzy. E, co możemy życzyć panu Bogdanowi? Życzymy dobrych plonów e, i dziękuję ślicznie.
Dziękuję również.